Leslie Benzies, mocno szanowany były dyrektor oddziału Rockstar North, który odpowiedzialny jest za Grand Theft Auto 3, 4 oraz 5. Niestety ekipę opuścił już jakiś czas temu, a dokładnie 1 września 2014 roku. Przez 15 lat swojej roboty zrobił dla firmy wiele dobrego, aczkolwiek jego ostatnie chwile nie były zbyt wesołe. Jakiś czas po opuszczeniu Rockstara założył on coś swojego, coś co prawdopodobnie wyszło mu bardzo na dobre. Royal Circus Games, można by rzec, że jest to jego dziecko, ale to co ma wydać dane studio w przyszłości będzie czymś wielkim. Produkcja nosić będzie nazwę Everywhere i jakby nie patrzeć, to wiemy o niej kilka rzeczy. Już pierwsze wiadomości wleciały do sieci w 2017 roku i dowiedzieliśmy się, że Everywhere będzie platformą, na której gracze będą się bawić, ale też zapewniać rozgrywkę innym, jednocześnie zamazując podział między realnym a wirtualnym światem. Ogólny zamysł wydaje się być bardzo ciekawy i mocno przypomina Grand Theft Auto Online, w którym to, jakby nie patrzeć, też mamy wszystko. Dla tych, co nie wiedzą i nigdy nie spotkali się z tytułem, to powiem, że będzie to produkcja AAA z otwartym światem, której rozgrywka wieloosobowa obejmie wielorozdziałową epicką narrację. Treści generowane przez użytkowników poprzez wirtualny sandbox, w którym gracze mogą tworzyć własne światy oraz głębokie ingerencje społecznościowe i streamingowe. Co ciekawe, nawet w maju dostaliśmy informację o fabule i na obecny moment wiemy, że w niedalekiej przyszłości technologia sprawiła, że ludzkość znalazła się nad przepaścią zmian modyfikujących świat. Są tacy, którzy chcą wykorzystać tę technologię tylko dla siebie i tacy, którzy chcą jej użyć, by pomóc całej ludzkości. Czy będziemy patrzeć w gwiazdy, czy też będziemy patrzeć tylko na swoje stopy, czy będziemy się inspirować, czy też będziemy żyć w strachu. W sercach mężczyzn i kobiet toczy się wojna między dobrem a złem. Wszystko się zmienia i nie ma już odwrotu. To jest gra, to wspólnota, to nowy świat. Burza jest na horyzoncie, a to dopiero początek Everywhere. I uwaga, co by tego było mało, to nareszcie po latach tworzenia dostaliśmy pierwszy wgląd na produkcję. Zostały nam opublikowane dwa obrazki i pierwszy przedstawia czerwoną, górzystą pustynię i płynącą przez nią rzekę oraz mocno kamieniste tereny, a ogólny krajobraz wygląda przepięknie. Dzięki nim wiemy, że Everywhere może skupić się bardziej na takich baśniowych klimatach, aczkolwiek może to też być nieprawda, gdyż jest prawdopodobieństwo, że tytuł władać będzie dwoma światami, a ten drugi zaś byłby zupełnie inną, realistyczną estetyką. W ogóle skąd takie domysły? Ano z ogłoszenia o pracę. Zostało ono ogłoszone dość niedawno i może być naprawdę dobrą wskazówką. Mianowicie zespół poszukuje dyrektora artystycznego, który stworzyłby grę 3D w dwóch różnych stylach wizualnych. Szczerze wam powiem, że na produkcję czekam, aczkolwiek nie jakoś bardzo. Mało jak na razie o niej wiemy i z samych opisów wydaje się, że będzie to coś, ale czy waszym zdaniem twórcy Everywhere nie za dużo sobie narzucają? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach i czy temat was zainteresował. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę i suba, a jeśli nie, to również to zróbcie. Aha, no i dzięki za wszystkie suby, ale czy wiecie, że brakuje nam dokładnie 10 koła do 86 788 subów? No ja to ogarnąłem dzisiaj dopiero, o kurde, a wiecie co ma jeszcze w swojej bibliotece gier podobną liczbę? Eneba.com.
Dokładnie. Tyle, że tam jest ich ponad 10 kafli, więc jeśli szukacie gry, to na Enebie znajdziecie na pewno coś dla siebie. Wystarczy, że podczas kupowania, powiedzmy takiego God of War'a, użyjecie magicznego, a zarazem najlepszego kodu LOOTBOX i uzyskacie 3% zniżki. To pozwoli wam zaoszczędzić już na następny tytuł, albo kupicie sobie jakąś wodę, bo w sumie gorąco jest teraz. Support działa 24 na dobę, więc zawsze możecie liczyć na pomoc, jeśli coś podczas zakupu nie pójdzie po waszej myśli. Zaczynajmy odcinek. Wydaje mi się, że należy poczekać na odpowiedź dwóch stron i dopiero wtedy możemy wybrać, po której stronie staniemy. A gwarantuję wam, że któraś ze stron na pewno odpowie. No i zgadnijcie, kto miał rację. Trochę się zdziwiłem, lecz nie wypowiedziało się CD projekt Red, a Quantic Lab. Dziennikarz Forbesa skontaktował się z kierownictwem Quantic Lab w celu usłyszenia wyjaśnień od firmy i otrzymaliśmy coś takiego. W odniesieniu do artykułu opublikowanego przez Forbes 26 czerwca Quantic Lab chciałoby wyjaśnić, co następuje. Wideo opublikowane w mediach społecznościowych, o którym mowa w waszym artykule, zaczyna się od nieprawdziwych stwierdzeń na temat historii Quantic Lab.
Wydaje się, że brakuje zrozumienia procesu, w jaki sposób gra jest testowana przed wypuszczeniem jej na rynek. Quantic Lab wspiera ponad 200 projektów rocznie od kilku wiodących światowych wydawców i nadal utrzymuje podejście: jakość jest najważniejsza we wszystkich podejmowanych przez nas pracach. Wszystkie nasze umowy z klientami są poufne, ale ogólnie rzecz biorąc, globalni wydawcy z kilkoma outsourcingowymi firmami QA, a nie polegają wyłącznie na jednej, oprócz wewnętrznych zasobów QA na poziomie deweloperskim. Każdy projekt, którego się podejmiemy, jest unikalny pod względem wymagań projektowych. Kierunek pracy jest uzgadniany i odpowiednio dostosowany do wymagań klienta w czasie rzeczywistym. Quantic Lab zawsze stara się pracować z zachowaniem przejrzystości i uczciwości wobec naszych partnerów branżowych.
I muszę przyznać, że owe pismo dużo ma w sobie sensu. Firma taka jak CD projekt Red na pewno nie współpracowała z jednym zewnętrznym testerem. Musiało być ich na pewno kilku i coś tu jest więcej na rzeczy. No ja powiem szczerze, że czekam na odpowiedź Redów, bo myślę, że takowa też się pojawi. Dlatego śledźcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Ale najpierw powiedzcie mi, czy macie ochotę pograć na nowo w Red Dead Redemption. No ja na przykład tak, aczkolwiek fabułę znam na wylot, dlatego przychodzi do nas Wild West Dynasty. Dawno temu prezentowaliśmy wam cinematic, a teraz dostaliśmy in-game teaser. Widzimy na nim, jak protagonista poluje, kopie, buduje, bądź też eksploruje kopalnię. Jak wiemy, Sony od lat tworzy słuchawki do słuchania muzyki lub grania w gry. Teraz dzięki marce inzone korporacja chce połączyć swoje doświadczenie z dwóch branż, by zapewnić graczom znakomite wrażenia podczas rozgrywki. Zostały nam zapowiedziane jak na razie trzy modele headsetów, a jest nim inzone H9 z akumulatorem zapewniającym rozgrywkę na 32 godziny oraz inzone H7 oferującym grę przez 40 godzin. Użytkownicy będą mogli też sięgnąć po przewodowy model inzone H3. Designowo nie różnią się one jakoś od słuchawek ze znanych innych marek. Posiadają elastyczny odchylany mikrofon, funkcję balansowania głośności między dźwiękiem z gry a dźwiękiem czatu. Ponadto H9 oraz H7 posiadają membrany o nietypowym kształcie i to one mają zapewnić wierne odtwarzanie bardzo wysokich częstotliwości, uzyskać naturalne tony niskie, a zarazem zwiększyć intensywność przeżyć w czasie gry. Co ciekawe, w najdroższym modelu możemy liczyć na system redukcji hałasu i tryb dźwięków otoczenia. Słuchawki inzone H9 wyposażono w system redukcji hałasu z wieloma mikrofonami. Blokują dźwięki, które mogłyby przeszkadzać w grze. Od głośnych wentylatorów komputerowych i dmuchaw po odgłosy robotów budowlanych. W podnoszeniu zwycięstw pomaga także technologia dwóch czujników hałasu, taka sama jak w naszych wiodących słuchawkach serii 1000X. Podczas gry w trybie dźwięków otoczenia można natomiast słyszeć ważne odgłosy zewnętrzne, telefon, dzwonek do drzwi, głos partnera i tak dalej. Są one idealnie dopasowane do konsoli PlayStation 5, a każda najmniejsza zmiana będzie informowana na monitorze bądź telewizorze. Ceny każdej słuchawki macie obecnie na ekranie. Powiedzmy sobie teraz co nieco o serialach, a dokładnie o widowisku Horizon 2047. Jeff Grubb, czyli znany dziennikarz, doszukał się na kanadyjskiej stronie Gildii Reżyserów nazwisk twórców, którzy pracują nad produkcją. Na liście znalazły się takie osoby jak Michelle Brady, czyli twórca Locke and Key dla Netflixa, oraz Jack Boehm, który pracował nad serialem The Boys. I właśnie przy tym drugim tytule sobie zostaniemy. Grzechem byłoby nie wspomnieć o współpracy z Hideo Kojimą. Mianowicie sama sytuacja jest dość pogmatwana, aczkolwiek już wam ją tłumaczę. Ostatnio na swoim Twitterze znany twórca gier opublikował swoje przemyślenia na temat serialu The Boys. Jakby ktoś nie wiedział, czym jest dana seria, to opowiadał ona o samozwańczych obrońcach sprawiedliwości, sprzeciwiających się superbohaterom, nadużywającym swoich mocy. Hideo Kojima przyznaje, że obejrzał zaledwie 3 odcinki pierwszego sezonu, ale wystarczyło to, by serial wpłynął na jego proces twórczy. Jak się okazuje, planował on już od dłuższego czasu zrobić grę opartą na koncepcji chłopaków. Dowiedzieć się możemy, że jego gra opowiadałaby przygodę dwójki przyjaciół, którzy z pomocą grupy detektywistycznej stawialiby czoła legendarnym bohaterom. Projekt został porzucony ze względu na podobieństwo do serialu Amazona. No i szczerze powiem, że całość szybko ruszyła dalej i chyba sam Kojima się nawet tego nie spodziewał. Głos w sprawie zabrał Eric Kripke, czyli scenarzysta Boysów. Wyszło na to, że jest on wielkim fanem Kojimy i od razu zaproponował mu podjęcie współpracy przy grze opartej na serialu. Co więcej, nie tylko on wyraził chęci, ale także Anthony Starr, czyli aktor wcielający się w postać Homelandera. Zabawne jest to, że Kojima od czasu pierwszego wpisu nadrobił kilka odcinków i przyznał, że jego fabuła jednak nie była tak podobna jak w serialu Amazona. Obejrzałem 8 odcinków pierwszego sezonu The Boys. Koncept był ten sam, ponura historia antybohaterska, w której superbohater i zwykły człowiek stają przeciwko sobie, ale osadzenie historii, chwyty i ton historii były zupełnie inne niż to, co planowałem w odniesieniu do mojego projektu. Jestem naprawdę ciekawy, jak cała sytuacja się potoczy, jeśli wy też, to strzelcie lajka. W ostatnim newsie pogadamy sobie co nieco o Gotham Knights, a mianowicie o gameplayu, jaki dostaliśmy o Robinie. Zauważyć możemy, że staje się on niewidzialny, a poza tym możemy przyzywać ducha swojego kompana i razem z nim walczyć. Ciekawa sprawa i tym bardziej nie mogę doczekać się tytułu.